Mam marzenie, żeby mieć supermoc latania i wtedy mógłbym latać, gdzie będę chciał. Ale wiem, że supermoce nie istnieją, więc kupuję bilet, wsiadam w samolot i lecę w nieznane. Ja lecę teraz tutaj sam, lecę sam tam, gdzie chcę polecieć, nikt nie może mnie powstrzymać. Ja mogę polecieć, gdzie będę chciał. Ja lecę teraz tutaj sam, lecę sam tam, gdzie chcę polecieć, nikt nie może mnie powstrzymać. Ja mogę polecieć, gdzie będę chciał. Jedynie w snach, w grach, w kreskówkach lub filmach mogę spełnić swoje marzenie o lataniu, bo to są światy fikcyjne i można tam wszystko wymyślić, co przyjdzie do głowy człowieka. Dlatego mogę tylko pomarzyć o lataniu, może jak będę długo o tym myślał, to ta supermoc mi się przyśni. Ja lecę teraz tutaj sam, lecę sam tam, gdzie chcę polecieć, nikt nie może mnie powstrzymać. Ja mogę polecieć, będę chciał. Ja lecę teraz tutaj sam, lecę sam tam, gdzie chcę polecieć, nikt nie może mnie powstrzymać. Ja mogę polecieć, będę chciał. Gdybym mógł, to bym stworzył grę sobie, gdzie mogę latać i mieć inne supermoce, ale tylko mogę tym pomarzyć. No chyba, że zacznę tworzyć gry. No chyba, że zacznę tworzyć gry.